Artur Barciś i Anna Seniuk to bezsprzeczne walory tego filmu. Ale jak mówi sam tytuł tego filmu, to lepiej nie kręcić nic na siłę, zwłaszcza jeżeli to ma być komedia romantyczna. Bo w sumie może wyjść coś, co jest ani romantyczne, ani nie jest podobne do komedii. I moim zdaniem tak tu właśnie jest. Nie wiem, czy autor scenariusza chciał pokazać uroki Podlasia, czy też wyśmiać podlaskie klimaty, obyczaje i styl życia na krańcach Polski. Bo miałem wrażenie, że ten film ma jedno i drugie. Bohaterka, która podstępem została wywabiona z Wrocławia na podlaską wieś, wpada w pułapkę zastawioną przez jej babcię. I mówiąc szczerze, nie bardzo widziałem sensu w fabule tego filmu. Gra aktorów jest całkiem na poziomie, ale mówiąc szczerze, nie mieli specjalnie co grać. I ani ten film mnie nie wzruszył, ani nie rozbawił.